Na koniec dzisiejszego dnia podsumowanie drugiej transzy moich pomysłów, propozycji, kogo warto wybrać do przyszłego parlamentu. Zerknę sobie tutaj na listę. Specjalista od gospodarki morskiej, żeglugi śródlądowej Marek Gróbarczyk, obecny poseł Prawo i Sprawiedliwość. Marcin Horała, również poseł Prawa i Sprawiedliwości. To właśnie ta osoba bardzo zaangażowana w pierwotny, optymalny projekt C P K, Centralnego Portu Komunikacyjnego. Zbigniew Ziobro, najdłużej funkcjonujący jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny, Prawo Sprawiedliwość, klub poselski i lider Suwerennej Polski. Marek Jakubiak to przedsiębiorca, który w parlamencie wnosi ogromną ilość zaangażowania, zdrowego rozsądku i odwagi mówienia prosto w oczy to, co jest do upomnienia obecnej opcji rządzącej. I profesor Andrzej Nowak to właśnie ten historyk, który odważnie stanął na czele Obywatelskiego Komitetu Poparcia dla doktora Karola Nawrockiego. Wiemy, że z dobrym skutkiem został prezydentem pan Karol Nawrocki. Profesor Andrzej Nowak jako historyk biegle orientuje się w tym, co wynika z wcześniejszych dziejów i jakie sprawy musimy dopilnować w związku z tym na bieżąco. Jeszcze na tej liście, na dzisiejszej transzy jest z dużym doświadczeniem jako marszałka Sejmu pani poseł Elżbieta Witek, Prawo i Sprawiedliwość, rodowód solidarnościowy. Bardzo by było dobrze, żeby trafiła do przyszłego parlamentu. No i jeszcze specjalista do spraw lasów naszego Skarbu Narodowego i bliski współpracownik świętej pamięci profesora Jana Szyszko, pan poseł Paweł Sałek z klubu poselskiego Prawa i Sprawiedliwości. I w dzisiejszej drugiej transzy ósme miejsce to komisarz Jacek Wrona z doświadczeniem wcześniejszym w Centralnym Biurze Śledczym Policji Polskiej, znający służby, też specjalista biegły w zakresie spraw uzależnienia i jeden z głównych filarów ruchu obrony granic, także również komisarz Jacek Wrona. Warto, by byli w przyszłym parlamencie.